Hello! Witam Was w pierwszym vlogmasie. Nie przedłużając, otwórzmy sobie od razu kalendarz adwentowy. Tak się składa, że kupiłam sobie kalendarz adwentowy, ten z Only Bio, bo rok temu bardzo go chciałam, ale nie zdążyłam. Tak więc tym razem, tym razem już kupiłam go kilka miesięcy wcześniej, od razu jak wyszedł. Chociaż trochę czuję się oskamowana, bo później wyszła promka ostatnio na Rossmannie, jeden plus jeden. No ale trudno. Mm, przynajmniej wiem, przynajmniej wiem, że go mam. Tak więc otwórzmy sobie dzisiaj dwójeczkę. Wczoraj otwierałam oczywiście już jedyneczkę i trafiła się taka mgiełka do włosów. Totalnie w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale myślę, że dzisiaj jak będę myć włosy, to jej użyję. A my lecimy teraz po dwójeczkę. Co tutaj dzisiaj jest? Aha, okej. Czyli dzisiaj mamy baton od Wedla. W sumie to nawet nie wiem, czy kiedykolwiek go jadłam. Ogólnie baton bajeczny. A tu jest jakiś crunchy caramel. Może być dobre. To wleci sobie później do kawki. A teraz czas zrobić sobie śniadanko. Tak więc lecimy. Ja nie wierzę to, co ostatnio się dzieje, ale jestem team słone śniadania. Ja nie wiem, co się zmieniło, co się stanęło, <laughs> ale jak widzicie, ostatnio dosłownie jajka dzień w dzień na śniadanie. Ja jestem sama w szoku, bo ja kiedyś tylko, tylko słodkie, tylko słodkie śniadanie, a teraz wręcz myślę, co zjeść na słono. Bo na słono ogólnie jem <laughs> głównie jajka i raczej przeważnie tylko jajka na śniadanie. Jakaś jajecznica i tak dalej, ale no, staram się kombinować, ale nie mam pomysłów mm, aż takich na słone śniadania, chociaż te jajka mi akurat bardzo pasują, tak więc nie narzekam. Dzisiaj troszeczkę inaczej, bo zrobiłam sobie jajka na kanapkę i zrobiłam, ugotowałam sobie takie wege parówki, <laughs> ale mają też nawet sporo białka, tak więc mega nice. No i oczywiście trochę warzyw. Akurat tutaj nie mam jakoś wybitnie dużo, ale tak. I właśnie jak jem sobie na słono śniadanie, to mój główny jakby, jak to powiedzieć, cel tego jest taki, żeby po prostu jak sobie biorę jakieś suple, e, typu no głównie żelazo, e, czy właśnie B dwanaście, czy w, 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 czy witaminę D, to żeby to się lepiej jakoś gdzieś tam wchłaniało. Tak więc a propos, biorę sobie i do śniadania sobie zażywam. Tu mam aktualnie... Ak Ej, nie umiem się wysłowić. Ja nie wiem, o co chodzi, ale chciałam powiedzieć, że tu mam aktualnie w sprayu i to jest w ogóle fajne, wygodniejsze, bo nie muszę niczego popijać, tylko sobie psikam. Tak więc do śniadanka to wlatuje. I tu dla ciekawskich to śniadanie wyszło mi około, już Wam mówię, sześćset kalorii i trzydzieści sześć gramów białka, czyli ogólnie nie najwięcej, ale też nie jest najgorzej, bo jak robię sobie bardziej jajecznicę, to mi wychodzi chyba więcej trochę. Dobra, minęło już trochę czasu, a w sumie to chyba godzina od śniadania, czyli idealnie, bo już można wypić kawkę. E, I tak, nie no, ogólnie mam teraz taki system, że właśnie śniadanie, później sobie siadam, robię swoje rzeczy, czyli właśnie tutaj ja na przykład rozpisywałam plan, który miałam do rozpisania. Mm, i ogólnie rzeczy, które muszę zrobić, a nie robiłam, bo, bo jestem leniem. E, e, <laughs> no, ale zrobiłam już to, tak więc teraz mogę iść pić kawkę i sobie chwilę pochillować. Pokażę Wam w ogóle moje tajemne miejsce, <laughs> gdzie e, chowam różne rzeczy, ale głównie kubki, ponieważ nie chcę, żeby ktokolwiek mnie używał. Mam na myśli mój brat, który je później bierze i nie wiem, albo rozwala, albo nie oddaje. <laughs> Tak więc tutaj mam swój kącik i też zbieram na przyszłość, żeby już mieć. E, I tutaj mam taki w ogóle świąteczny i myślę, w którym sobie zrobię dzisiaj kawkę. No, ale chyba sobie zrobię w takim, ja go dostałam na urodziny, akurat od mojego brata i wczoraj w nim piłam. <laughs> I jak widać jest to cynamon, ale przepłuczę to sobie i robimy kawkę. Taki baton ma ponad dwieście kalorii i ponad dwanaście gramów tłuszczu. Damn, damn, <laughs> damn, ale mam laga. Stop. Chyba, chyba za bardzo się przyzwyczaiłam do tych proteinowych batonów, bo one mają podobnie kalorii albo czasem mniej. Te, które jem od e, E S N akurat mają mniej, a mają znacznie lepsze makro, bo mają tych tłuszczu na baton chyba osiem, a białka tam mam czternaście.
E, lekko mnie to przeraziło. I ja tego tutaj nie mówię w taki jakiś zły czy negatywny sposób i tak dalej, ale chciałam zwrócić uwagę, że jakby nie zdajemy sobie czasem sprawy, że taki baton może mieć naprawdę sporo kalorii i później się dziwimy, czemu na przykład ktoś nie chudnie, nie? Jak ktoś chce chudnąć. Albo na przykład też głupotą jest, jak ludzie robią masę i myślą, że mogą jeść nagle wszystko. No też nie, no też nie. No i myślę, że to jest bardziej... I mówię też o tym, nie żeby o nie jedzcie teraz słodkiego albo coś, tylko po prostu tak świadomie wybierać i zwrócić uwagę na to, co też jemy. No. Ale zjem tego batona. Zjem! Kurde, w ogóle ja mam rozwaloną całą kamerę mm, dalej od dobrych kilku miesięcy. Tak naprawdę rozwaliła mi się ona od razu, to chyba pokazywałam w ogóle na wyjeździe we Włoszech, jak byłam. To mi się zepsuła kamera. Dalej tego nie naprawiłam, ale wcale to nie jest takie proste, bo jedna śrubka kosztuje na AliExpress, uwaga, na AliExpress pięćdziesiąt złotych, czy nawet więcej. Ale chyba będę musiała to zamówić w końcu. Ewentualnie spróbować jeszcze raz zadzwonić do, mm, do tego, gdzie naprawiałam aparaty i takie rzeczy. Spytać się, czy by mieli śrubkę do mojego. E, bo raz jak dzwoniłam, no to później wyjechałam na wakacje i to tak, wiecie, umilkło mi trochę. I mam póki co przyklejone taśmą <laughs> aparat, ale... Bo też śmiesznie, ja jak patrzę na siebie tutaj w, pod... w podglądzie na kamerze, to mi się czasem, o, na przykład teraz, odwrócił mi się ekran i patrzę na siebie do góry nogami. <laughs> Ja chciałam zrobić test tego batona, bo jestem ciekawa. Mam nadzieję, że chociaż będzie dobry, ale wydaje mi się, że będzie. Tak więc próbujemy. Hmm, jest spoko, ale dupy nie urywa. A, nie mam ostatnio totalnie weny na gotowanie obiadów. Tak więc catering totalnie ratuje mi dupsko. Yeah. Ale oczywiście dodaję sobie i tak swoje rzeczy, żeby było trochę więcej warzyw, białka, e, albo ogólnie też kalorii, bo uznałam, że może spróbuję znów zrobić masę. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie dobrze.
Albo lepiej. <laughs> Ale w każdym razie, serio, ja nie wiem, bo jeszcze śniadanie spoko, kolacja, kolacja też spoko, <laughs> ale to zro-, what the heck? Kolacja też spoko, ale ten obiad, nie wiem, najchętniej bym sobie robiła meal prepę. Pre, co? Meal prepy? W sensie, wiecie, jedzenie do przodu, ale za bardzo mm, nie mam gdzie tego jakby schować. W lodówce nie ma miejsca. Tak więc, yy, no, wygląda to jak wygląda, tak więc ten catering mnie bardzo ratuje. I idę sobie zajadać. No jakbyście wy potrzebowali też cateringu, dobrego cateringu, bo aktualnie moja cała rodzinka je sobie, mm, to sorry, yy, zzonowałam się, albo nie wiem co. Ale <laughs> chciałam powiedzieć, że jakbyście chcieli, to z moim kodem możecie sobie kupić piętnaście procent yy, taniej dietę. Tak więc ja myślę, że dla życia. I to jest mój obiad. Ja dodałam sobie właśnie tutaj cukinię, marchewkę, dodałam e, wegę mojego kurczaka. Mm, później dodałam co? A, dodałam jeszcze troszkę makaronu, żeby troszkę kalorii i węgli, bo później idę na trening. Ale powiem wam, że dzisiaj wyjątkowo sfokusowałam się i zrobiłam wszystkie rzeczy, które miałam gdzieś tam porobić, bo yy, miałam zrobić właśnie plan treningowy, zrobiłam, wysłałam. Yy, miałam zrobić co? Montaż filmiku! Yeah! Yy, vlog ze Sri Lanki. Yy, I została mi co? Końcóweczka, dosłownie małe szczególiki, dodanie tam tylko muzyki w niektórych fragmentach. Yy, no i nice! Zrobiłam też regulamin do współprac, w sensie do prowadzenia online, ponieważ niektórzy ludzie, no, brak słów, brak słów, ale tak, więc to jest takie, żeby was zmotywować i dać kopa do działania. Tak więc to był mój cel, to zrobiłam. I jeszcze co? Idę jeść, zjemy i idziemy po paczkę, bo mi przyszło z InPosta, że mam do odebrania.
O, i a propos, będę sobie aktualnie oglądać vloga od, y, Vlogmasa, przepraszam, od Andziaks. Jemy i oglądamy najfajniejsze vlogmasy chyba na polskim YouTubie.
Otwieram sobie paczuchę i słuchajcie, ja zamówiłam e, to na Black Friday, coś na co polowałam i czekałam cały rok. Otóż e, rzeczy z Bath and Body Works, ponieważ ja
Rok temu kupiłam sobie taki na święta, yy, znaczy no, w okresie zimowym, świątecznym, kupiłam taki zapach. No on jest no świąteczny, bo on jest na święta. <laughs> I ja tak się w nim zakochałam, że ja dosłownie czekałam cały rok, żeby kupić kolejne rzeczy z tego zapachu. Otwieramy paczuchę. Kupiłam sobie krem i żel do ciała z takiego jednego zapachu. Zaraz już Wam wszystko pokażę. I naprawdę tak się zakochałam i że jak wiecie, jak za dzieciaka były naklejki i dostawało się je i były takie unikatowe i nie chciało ich się używać, to ja mam tak trochę z tym żelem <laughs> i kremem do ciała, że ja mam takie, że to jak używam, to są specjalne okazje, albo jak gdzieś wychodzę, albo cokolwiek. Chociaż staram się też używać tego częściej, żeby to też nie było coś takiego, że tylko, tylko na jakieś wyjście albo cokolwiek, ale to tak pięknie pachnie, że ja kupiłam sobie tym razem dodatkowe rzeczy, w sensie z tej samej kolekcji, tylko tym razem balsam. W ogóle czym się różni balsam od kremu? I don't know, chyba konsystencją tylko, w mojej głowie tylko. E, kupiłam świeczkę o tym zapachu. Słuchajcie, patrzcie na to. Dobra, otwieramy. Pierwsza świeczka. Proszę, niech to ładnie tak pachnie. O mój Boże. Ja sobie chyba kupię większą... Nie, ja muszę... Ja kupię... Ja, nie. Brak słów. Ja potrzebuję większy zapas tego zapachu. To jest, słuchajcie, Snowflakes and Cashmere. O, patrzcie na to. Tak się prezentuje ta świeczka. I to jest ten zapach. I właśnie z tego też dokupiłam sobie... Uwaga, tylko muszę znaleźć. O, tutaj. Balsam. No bo tak jak mówię, nie wiem, czym się różni krem od balsamu, tak więc kupiłam tym razem balsam. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże, uwielbiam to. To jest najpiękniejszy zapach na świecie, jak dla mnie. Ja chcę pachnieć tak całe dnie. O mój Boże, ale z tej świeczki jestem... O mój Boże. Ogólnie jeszcze mam dwie rzeczy i za wszystko zapłaciłam jakoś dwieście chyba pięćdziesiąt złotych i jakoś tak. Mm. Kolejna to jest już świąteczna rzecz, bo czekałam też właśnie na tą kolekcję świąteczną, żeby zamówić to, plus przy okazji właśnie może jakieś nowe zapachy. Tutaj mamy świąteczny, też balsam. To jest jakiś piernikowy, uwaga. Uuu, no ładnie. Sprawdźmy w takim razie na ciele, jak to pachnie. Oh damn, oh damn. I słuchajcie, ja kupiłam sobie też żel e, w Rossmannie. Był na TikToku. Cynamonowy żel, taki wielki. Ja, jak go znalazłam w Rossmannie, od razu go kupiłam. I on też tak pięknie pachnie. I myślę, że umyć się tamtym żelem, a później posmarować się balsamem tym.
Idealne combo. Naprawdę z tego Bath and Body Works te balsamy i zapachy naprawdę się utrzymują na ciele. Serio, nie żartuję, bo później ja mam na przykład coś takiego, że jak ściągnę ubrania i na przykład, nie wiem, na drugi dzień ubiorę bluzę, koszulkę albo cokolwiek, one dalej pachną. Albo na przykład na wieczór, jak się posmaruję, to później ta moja cała piżama tym pachnie, tak więc slay! Pierwszy raz chyba dwa lata temu kupiłam coś z Bath and Body. I to były świeczki. I w ogóle, fun fact a propos, to nagrywałam wtedy mojego w ogóle chyba pierwszego vlogmasa na YouTube'a i ja go zmontowałam. Ale mm, później coś mi się zepsuło i pousuwały mi się pliki i ja się wkurzyłam i przestałam. Pamiętam to do dziś, ale wtedy kupiłam sobie mm, też na święta świeczki e, w Krakowie jak byłam i to był zapach, najlepszy zapach na świecie, miętowy. Ja kocham miętę, tego typu zapachy, takie bardziej mleczne, typu, nie wiem, wanilia, karmel, kawa, coś tego typu. Bardziej niż owocowe. I słuchajcie, tu jest zapach Peppermint Sugar Cookies. O, patrzcie na to! I uwaga. Ja pierdzielę. Kocham ich świeczki, kocham ich zapachy. Naprawdę. To nie jest tak intensywny jak tamten zapach, co kiedyś miałam. To były właśnie też miętowy, te, te cukierki. A, I wypaliłam to od razu. Wypaliłam to od razu. E, myślę, że teraz te, te świeczki też tak będzie. I ja pierdzielę, to jest taki... O, kocham, kocham, kocham. Najlepszy zakup ever. I ta świeczka, i wszystko. Ja pier... Jaram się jak dziecko małe. Jaram się jak małe dziecko.
Zapomniałam, że jest zima i w sumie to trzeba iść wcześniej trochę do auta, żeby szyba odparowała. <laughs> Tak więc muszę jeszcze czekać, aż to się zrobi. Dawaj, dawaj.